Moim pierwszym gościem jest Michał Dworczyk, szef kancelarii premiera. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
No i mam nadzieję, panie ministrze, że pan rozwieje kilka naszych wątpliwości dotyczących szczepień. Jest pan odpowiedzialny za te szczepienia, a my tutaj mamy już od 2 dni takie informacje, że szpitale szczepią za wolno, nie chcą szczepić w niedzielę. Jedne mają szczepionki, inne nie, inne by chciały, a nie dostają. Szczepionki trafiają gdzieś na recepcję w innych punktach i tam się marnują. Jak jest?
Mamy do czynienia w moim odczuciu z dosyć dużym szumem informacyjnym, który z jednej strony pewnie powstaje w sposób samoczynny, dlatego że dzisiaj informacje atakują nas ze wszystkich stron. Z drugiej strony generowany jest przez osoby, które chcą właśnie wprowadzić taki niepokój, poczucie niepewności, przekonać Polaków, że wszystko jest źle, jeśli chodzi o program szczepień. Fakty są takie. Wczoraj przekroczyliśmy 300 tysięcy osób zaszczepionych. Jeśli chodzi o tempo szczepień, to opierając się na informacjach, które są prezentowane na takich międzynarodowych witrynach, mamy średnią prędkość szczepień podobną do tej w Niemczech. Jesteśmy na czwartym miejscu w Europie, jeśli chodzi o liczbę wykonanych szczepień. Przyjęliśmy program, który konsekwentnie realizujemy. W ramach tego programu jesteśmy zaawansowani w szczepieniu grupy 0, czyli pracowników wszystkich podmiotów leczniczych. 25 stycznia rozpoczniemy szczepienie grupy pierwszej. Zaczniemy od szczepienia seniorów powyżej 70 roku życia. Dziś zaprezentujemy kalendarz dostaw i w związku z tym kalendarz szczepień tygodniowych do końca marca, do końca pierwszego kwartału.
To znaczy kalendarz dostaw do Polski, czy kalendarz dostaw do punktów szczepień?
Kalendarz dostaw do Polski, a w konsekwencji kalendarz wykonywanych czy zaplanowanych szczepień do końca marca w Polsce.
Mhm.
Pokażemy, ile w którym tygodniu osób będzie zaszczepionych. Oczywiście nie powiemy, w jakim miejscu, w jakim punkcie te osoby będą szczepione, bo tych punktów po 25 stycznia będzie ponad 6 tysięcy. Natomiast pokażemy właśnie, ile w skali Polski będzie szczepionych każdego tygodnia osób, bo to wszystko jest podzielone, zaplanowane i krótko mówiąc konsekwentnie i spokojnie realizujemy Narodowy Program Szczepień, starając się też odpowiadać na wszystkie pytania, które pojawiają się, co zrozumiałe, choć tak jak powiedziałem, no część jakby pytań czy takich informacji nieprecyzyjnych powstaje w sposób naturalny, a część takich informacji właśnie wykrzywionych, jak na przykład to, że będziemy realizować program szczepień przez kilka lat, no jestem przekonany, że powstaje intencjonalnie, po to, żeby wprowadzić właśnie niepokój wśród obywateli.
Pan w ostatnich dniach powiedział, że 3,5 do 4 milionów szczepień miesięcznie jest możliwe, ale tych szczepionek nie ma. To znaczy co, będą? Jest tutaj nadzieja na takie przyspieszenie?
Tak, mogę powtórzyć, że mamy taką zdolność wykonywania szczepień między 3,5 a 4 miliona szczepień miesięcznie. Natomiast jedyne, co nas ogranicza, to dostęp do szczepionek. Przypomnę, Polska latem zeszłego roku z pozostałymi krajami Unii Europejskiej zdecydowała się przystąpić do programu solidarnego pozyskania szczepionek i potem dystrybucji pomiędzy kraje unijne. I w ramach tej dystrybucji dostajemy określoną liczbę szczepionek w określonym czasie. To Komisja Europejska prowadziła te rozmowy, dokonywała zakupu. No i teraz podejmuje decyzję o tym, jak ten program funkcjonuje. Więc my tutaj solidarnie z innymi krajami działamy w ramach tego programu. Natomiast jeśli zacznie się zwiększać liczba szczepionek, a tak powinno być w sposób taki bardzo widoczny w drugim kwartale, to oczywiście zacznie zwiększać się też bardzo gwałtownie liczba zaszczepionych osób, bo w tym tygodniu zaszczepi się 250 tysięcy osób. W zeszłym tygodniu zaszczepiło się 150 tysięcy osób. 2 tygodnie temu 50 tysięcy osób, więc widać, że ten proces narasta, ma jeszcze bardzo duży potencjał. Tak jak powiedziałem, po 25 stycznia to będzie ponad 6 tysięcy punktów. Natomiast jak tylko pojawią się szczepionki, no to będziemy gwałtownie przyspieszać proces szczepienia.
No tak, 250 tysięcy tygodniowo to nie ma się nijak do 3,5 miliona szczepień miesięcznie.
No tak, bo to gdybyśmy trzymali takie tempo, to byłoby około miliona szczepień miesięcznie, prawda?
No właśnie, o to chodzi. Nauczyciele mają
Ale teraz, przepraszam, jeszcze ostatnie zdanie, ale w tej chwili szczepi nieco ponad 500 punktów, a my po 25 stycznia, uruchamiając masowe szczepienia, będziemy opierali się na ponad 6 tysiącach punktów.
No jasne, ale rozumiem, że głównym ograniczeniem jest brak szczepionek, a nie brak punktów.
Tak, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, tylko pokazuje też skalę, to znaczy te osoby, które mówią, poddają w wątpliwość, jak to możliwe, czy my będziemy mogli zaszczepić 3,5 czy 4 miliona dawek szczepionki, to ja mówię, że będziemy mogli, bo już dzisiaj, mając nieco ponad pół tysiąca punktów, jesteśmy w stanie spokojnie 250 tysięcy szczepień wykonać, a powinno niedowiarków przekonać to, że <laughs> jeśli tych punktów będzie 12 razy więcej, to naprawdę bez problemu wykonamy 3,5 czy 4 miliony szczepień.
Jasne. Rząd zapowiada, że nauczyciele być może będą musieli wrócić do szkół, przynajmniej ci nauczyciele z klas 1-3, prawda? A oni mówią, nie ma szczepionek, nie wracamy do szkół. Jak rząd zamierza rozwiązać ten problem? Bo przecież nauczyciele nie są w grupie 0, ani nawet w grupie 1 chyba tak do końca.
Nie, nauczyciele są w grupie.
Może w tej drugiej części grupy 1.
Nie, nauczyciele są w grupie 1, natomiast podjęliśmy decyzję zgodnie z wytycznymi Rady Medycznej przy premierze Mateuszu Morawieckim, że grupa 1 zostaje podzielona na dwie części. W tej pierwszej części, która rozpoczyna szczepienia 25 stycznia, znaleźli się seniorzy powyżej 70 roku życia. Wszyscy pozostali, czyli seniorzy między 60 a 70 rokiem życia, nauczyciele, przedstawiciele służb mundurowych, nadal są w grupie pierwszej, ale oni będą szczepieni dopiero po tym, jak zaszczepieni zostaną seniorzy powyżej 70 roku życia. Dlaczego takie rekomendacje przedstawiła Rada Medyczna? Dlatego, że to właśnie osoby najstarsze są narażone na najtrudniejszy przebieg koronawirusa. To te osoby najczęściej trafiają do szpitali i czasami najbardziej dramatycznie przechodzą tę chorobę, która niestety czasami też kończy się śmiercią. Stąd takie trudne decyzje.
No ja to rozumiem, zawsze trzeba podejmować trudne decyzje, nie ma łatwego rządzenia, ale co z tymi nauczycielami, którzy mówią, nie ma szczepionek, nie wracamy do szkół?
To będzie oczywiście indywidualna decyzja każdego z nauczycieli. No, my staramy się działać w tych warunkach w taki sposób, jak to jest możliwe, czyli zapewniamy wszelkiego rodzaju warunki sanitarne i reżim, w którym ten powrót do szkół jest realizowany. Prowadzimy akcję testowania. Tutaj pan minister Czarnek, pan minister Niedzielski dokładają wszelkich starań, żeby te wszystkie działania były prowadzone jak najbardziej profesjonalnie i jak najbardziej bezpiecznie, zarówno dla nauczycieli, jak i dla uczniów, ale nikt nie mówił, że sytuacja jest prosta. No, jesteśmy, mam nadzieję, na takim ostatnim etapie walki z pandemią. Walki, jestem przekonany, zwycięskiej, dlatego że po przeprowadzeniu dobrego programu szczepień wygramy z wirusem. Wierzę w to głęboko. Choć oczywiście wirus będzie nadal z nami, ale my nad nim zapanujemy i to stanie się jeszcze w tym roku. Natomiast teraz jest potrzebna taka ostatnia mobilizacja i wysiłek ze strony nas wszystkich.
No a tymczasem przedsiębiorcy zaczynają się buntować przeciwko przedłużeniu ograniczeń. Górale na Podhalu po 17 stycznia zamierzają otworzyć biznesy. No co z tego wyniknie?
Pani redaktor, sama pani widzi na przykładach dwóch, które pani podała, jak bardzo wszyscy zmęczeni jesteśmy sytuacją pandemii. Mówiła pani przed chwilą o nauczycielach, którzy nie chcą wracać do pracy. Z drugiej strony mówi pani o przedsiębiorcach, którzy właśnie są, więc widzi pani, że te postawy społeczne czy zawodowe są bardzo różne.
A przedsiębiorcy chcą, no właśnie.
Jesteśmy wszyscy niezwykle zmęczeni i doświadczeni pandemią. Myślę, że nie ma w Polsce osoby, która by nie odczuwała skutków tego, co się dzieje przez blisko rok ostatni w Polsce ze względów na pandemię, ale tak jak powiedziałem, wierzę, że jest to ostatni etap walki z tą chorobą. I odnosząc się konkretnie do pytania, odnosząc się do pani pytania, no jak zamierzamy przekonywać właśnie w ten sposób, że jest to ostatni wysiłek, który zbiorowo jako społeczeństwo musimy podjąć, ale ja chcę powiedzieć, dlaczego ja mam nadzieję na dobre rozwiązanie tej sytuacji pomimo wszystko.
Ale jak rząd zamierza przekonać tych przedsiębiorców? No.
My przeszliśmy, patrząc na inne kraje Unii Europejskiej, stosunkowo dobrze, choć oczywiście z wielkimi stratami i z wielkim poświęceniem ten czas pandemii, między innymi dlatego, że Polacy potrafili wykazać się bardzo dużą samodyscypliną i odpowiedzialnością. Potrafili przestrzegać wprowadzanych rozwiązań i regulacji ze względu na pandemię, potrafili się właśnie mobilizować w tych najtrudniejszych momentach i dlatego jestem przekonany, że właśnie nie było u nas tak dramatycznych sytuacji jak, nie wiem, we Włoszech na przykład czy w Hiszpanii. I wierzę, że ten ostatni etap również wspólnie, solidarnie pokonamy i zwyciężymy pandemię.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Moim gościem był minister Michał Dworczyk, szef kancelarii premiera.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.